Telefon. O, właśnie. Właśnie, pierwszy temat taki. Właśnie ja mogę się przyznać to, że ogółem, no, były święta, że może tak, byłem w gościach, parę kieliszków alkoholu wypiłem i ogółem, bo są święta, ponieważ ludzie chcieli ze mną się spotkać, zaprosili mnie, porozmawiali i ogółem każdy, o, przepraszam bardzo, ale ogółem są święta. Każdy człowiek na świętach może sobie parę kieliszków alkoholu wypić razem z ludźmi, a nie po prostu. I to się przyznaję. O. Też właśnie o. Ale ogółem za bardzo nie oglądałem tego materiału, co Krzysztof na mój temat tam wypowiadał się, ale ogółem ja jestem bardzo zadowolony z tego, że po prostu on nie trzymał, on by po prostu jak władca, tak jak kiedyś w latach starych, starszych, jak były królowie, całe te wszystko, to uwięzili niejednego człowieka i znęcali się i inne rzeczy, ale ogółem po prostu przyszła właśnie pora pójść do wora, jak to się mówi, nie do wora. Tak powiedziałem, że ogółem ty nie będziesz, panie Krzysztofie, mną rozkazywał, bo ponieważ, o, jak wracałem i policja nas zatrzymywała, o, Rafał też może potwierdzić, może coś tam nagrać i po prostu tutaj, czy kierowca jest trzeźwy, patrzyli się też na mnie, całe te wszystko było w porządku, tak samo jak tutaj przy bloku, po prostu też busem, całe te wszystko i po prostu wysiadłem, normalnie szedłem, kierowca, całe te wszystko i pozdrawiam właśnie też tych policjantów, odsunęli po prostu szybę, a kierowca co, no kierowca, który jechał, powiedział do drugiego policjanta: zobacz, major, O, właśnie widzę całe te wszystko. I ja mówię, przepraszam bardzo, ale ja już na Szkolnej nie mieszkam. Ja tutaj wynajmuję te mieszkanie. Oto ogółem my nic nie mamy. A jak powiedział, tylko proszę o, nie rozrabiać. A ja nie rozrabiam, przepraszam bardzo. O, jeszcze to chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć, że już się ogółem kończy to, że po prostu tak Krzysztof będzie istniał. Istniał. Ale ogółem straciłeś, jak ty tak myślałeś, całe te, jak to ja przyjechałem na Wigilię, choinkę, o, musiałem rozbierać całe te wszystko, zamykać okiennice, całe te wszystko, po prostu, o, ty na rozkaz. Ty myślałeś, że masz niewolnika jakiegoś, że to, co ty powiesz, to on będzie robił. Ale przepraszam bardzo, ja jestem normalną, sympatyczną osobą. Bardzo dużo ludzi. Też chcę pozdrowić tą osobę, bo dzisiaj, o, pierwszy raz zaszłem do sklepu, kupiłem o, tam bułki, o, mleko, mam mleko właśnie. I bułki kupiłem, co tam kupiłem jeszcze? O, dwa napoje, takie smakowe, niegazowane. I po prostu ktoś mnie też poznał, kurde. I czy można na pamiątkę z tobą zrobić zdjęcie? Wspaniały. I sam powiedział, że jesteś super gość. Można sobie porozmawiać normalnie, a nie po prostu, już nie będę przeklinał, jak ktoś mówi. Ale ogółem serdecznie Cię pozdrawiam. A ja powiedziałem, że ja tutaj niedaleko mieszkam, wynajmuję i po prostu tam ja powiedziałem, że już na Szkolnej nie mieszkam i tam mieszkać nie będę. Nie będzie mnie tam siłą kto pchał. Zobaczymy, jak tak długo będzie trwało to wszystko. Ale na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Nie jestem twoim niewolnikiem. No na razie, trzymaj się.